Teraz pewnie dostanę kogoś, kto mnie zniszczy w czterech turach. A miałem raz takiego. Chyba w sześć, w sześć tur od początku mnie zniszczył. Wrzucał wszystkimi i nie miałem żadnego taunta i... O, Mirrors. Świetnie.
You asked for it. My magic will tear you apart.
Czyli Flame Strike versus Flame Strike. <laughs> Um, no, zatrzymam was. To by się przydało. Ale łatwo można zniszczyć, więc... No dobrze, zobaczymy.
Hello. Hello.
Rzućmy w niego kamykiem. Poprzednio to pomogło.
I can taste the mana.
Parę? Okej. Co to było? Cast a spell. Hmm. Dobra, zabierzemy ci punkt życia. Teraz chyba rzucę golema.
What you want?
Uuu. Ale nie, bo on łatwo zostanie, bo zniszczą go wtedy. A, Autobot by się przydał. Nie, zresztą nie mam nic takiego na, na łapie, że się przydało. No dobra. Zamkniemy to. Dalej. No. Jeszcze jeden kamyk.
I wonder.
On ma Death Rattle, nie chcesz tego. A, Breeze. Okej, Flame Strike. Um, gdzie, który to był od Taunt właśnie. Mm, hmm, hmm, hmm.
What to do? What to do?
What to do? Zaiste. A, damy ciebie.
Someday I'll be just like you.
Czy taunt? Nie. Może uda się w następnej rundzie go dobi-, to dobić.
Ale nie, nie będę mógł, bo przecież taunt. A z drugiej strony... Ach. Dobra, wyczuwam Flame Strike, tylko potrzebuję taunt. No bo nieważne. Rzucę Autobota i ciebie. A co by tu... A nie, bo on zaatakuje. Aj, zwaliłem. Dobra. Ja nie mogłem... Ach. Przecież mogłem któreś z tych zniszczyć. Ach. Za bardzo się zacząłem przejmować właśnie tym.
Whoops.
Właśnie to. Dwie rundy, dwie rundy. Jedna runda. Charge i Divine Shield. Poproszę. Teraz ty,
I got this.
ty i... Tak. Dobra. W ten sposób znik zginie przez Flame Strike. Co on planuje? Co on planuje? A. Przeżyje. Albo nieważne. Hmm, teraz mam ochotę poczekać z Flame Strike'iem, bo się sam załatwię. Ha. Czy może Flame Strike? Nie, bo on coś tam może mieć. Hmm. Wezmę Sylvanas i Dragon Hawk.
What to do?
I have no time for games.
To do.
O. To już jest Damaged Golem. Wy macie Battle Cry, Battle Cry. Hmm. A, dobijecie. Dobra.
You require my assistance?
Aha. Great. To nie było miłe. Hmm, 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 hmm. Zrobimy coś takiego. Teraz pewnie zabiję Sylvanas, bo tu nie ma żadnych innych minionów. Będzie zero. Yep. No ale nie mogę ryzykować. Szczególnie, że mam jeszcze Flame Strike. Counterspell, poproszę. Wezmę Counterspell i Mirror Entity. O. No i walnę je. Niech rzuci coś dobrego. Ma coś tam. Rzuć mi. Dobra, wiesz, że to nie jest to. Ale uważam. Ha, specjalnie nie rzuca. Eee, Okej.
I've got a huge gun. I've got a huge gun.
Ech. On też rzucił Mirror Entity. Ach, cholera. Hmm. Hmm. Ale dobra, może się nie spodziewa tego, że ja mam. Nie wiem, że mogę mieć Ice Block. Co zrobisz? Co zrobisz? No, można było powyrzucać swoje miniony, żebym mógł zrobić Flame Strike.
My shield for Argus.
Dziękuję.
My shield for Argus.
A, Battle Cry nie działa. U, u. No dobrze. Hmm, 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 hmm.
Get in there and fight, maggot! I'm ready.
Teraz jeżeli ma fireball, to po mnie. Ogólnie jestem bardzo bliski <laughs> śmierci. Chyba że rzucę coś z tauntem. Ale już wątpię, bo ile mi zostało? szesnaście kart. A! <laughs> Dobrze użyty counter spell. Taunt, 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 Divine Shield. Może być.
Silvermoon shall not fall. I'm ready.
Bijemy. Dobra, przecież nie będzie miała broni, co głupi jestem. cztery, pięć, osiem, dziewięć, dziesięć mogę.
Engaging T C one thirty Mental Dislocator.
A. Głupie. Głupie, głupie, głupie. Szczególnie, że ma więcej kart niż ja teraz. Tak naprawdę powinien strzelić we mnie, ale...
What to do? What to do?
Uuu. Ech. Ledwo się trzymam.
Remember Quel'Thalas!
Ledwo się trzymam. Nie myślałem, że będzie miał dwa Flame Strike'i.
You, you, you've gotta be kidding me!
Potrzebowałbym teraz coś, co miałoby pięć... Hmm. Teraz pytanie, co on ma. Ile zostało nam kart? trzynaście, dwanaście. Ha. Charge? Okej, po mnie.
Well played. Well played.
A, walczyłem długo. Eh, jestem zadowolony ogólnie. Mogło być lepiej, ale też mogło być gorzej. jeden jeden.